Ja jestem Wojtek sto jedenaście iks, a to jest Wyspa Kryształowego Króla z Ninjago. Jako iż sezon szesnasty bardzo mi się spodobał, postanowiłem zbudować moca przedstawiającego całą Wyspę Kryształowego Króla i pewną bitwę, która będzie się działa pod nią. Co chciałbym, żeby tam było? Chciałbym, żeby to była ta cała wyspa, żeby z tyłu jeszcze było miejsce, gdzie Lloyd by miał tą swoją klatkę. Na górze ma być tron Kryształowego Króla. Ona ma być na transparentnych elementach, położona na po prostu płytce konstrukcyjnej. Ma tu się dziać wielka bitwa i ma również być jakiś teren, jakieś walki na dole i pojazd Kaja. Pięknie umiem rysować. Teraz coś, na co pewnie wszyscy czekali, czyli figurki. Od razu mówię, bardzo dużo to będą customy, bo po prostu mam mało figurek z szesnastego sezonu, póki co to same z gazetek. Niedługo będę miał z niego pierwszy zestaw. Dobra, więc mamy tutaj Lloyda, Ronana, customowego Garmadona, Smoczego Zaina i Kaja, Kola, customowego Mistrza Wu, customowego Jaya, customową Nię jako Samuraja X, customowego Mechanika, dwóch kryształowych wojowników, customowego Petara, customową Asfira, customowego Pana i Evangelisa. Oczywiście nie obyłoby się bez kryształowego króla, więc poszedłem do sklepu i kupiłem go. Akurat wtedy był magazyn z nim. Potem go ulepszyłem jeszcze, dodając mu jeszcze dwie ręce od tego Overlorda z Legacy z czterema rękami. Chociaż niektóre figurki, tak jak Pythor, nadają się tylko do śmieci, więc konieczna była ich poprawa i Pythor wygląda teraz bardzo fajnie moim zdaniem. Z tym torsem Samuraja X i naramiennikiem z czwartego sezonu. Problem jest taki, że płytka konstrukcyjna, której potrzebuję do moca, jest w innym mocu, więc muszę rozwalić moca. Płytka konstrukcyjna gotowa. Pamiętacie jeszcze moca z armią Nindroidów? Tam był taki tron. No i właśnie tego tronu użyję do, jako tronu Kryształowego Króla. O, i to jest Szymon. On mi będzie pomagał w budowie moca.
Okej. No myślę, że o takie kryształy będą fajne, tylko jakoś to zrób tak, żeby stabilnie one wyglądały, ok?
O, i zapomniałam dodać, że Szymon też przyniósł trochę swoich klocków, dużo nawet, ale nie posegregowanych. Dół wyspy wstępnie prezentuje się tak, jeszcze z tyłu będzie ta klatka Lloyda. Okej, sceny walki na dole i samochód Kaja prezentują się wstępnie tak.
No. A on nie ma jechać na kolanach, tylko w drugą stronę!
O, i wiem, że ten samochód Kaja nie wygląda jak w serialu, ale ważne, że nam się podobał. O, i tutaj teraz widzicie mini wersję Mecha Samuraja X z szesnastego sezonu, który jest oczywiście przebudowanym mechem Lloyda z gazetki, ale przebudowanym i to dość solidnie. Właśnie nam się przypomniało, że ten mech latał.
I zobaczcie, jakiego słodkiego on ma z tyłu mecha, no w opór fajny. Jest to przebudowany mini mech Samuraja X, ale przebudowany. Okej, na tym mocu będzie dwóch Lloydów, jeden w stroju Oni razem z Garmadonem będzie walczyć przeciwko Mrocznemu Władcy, a jeden jeszcze z tyłu będzie w klatce i zrobimy customową Harumi. O, i teraz widzicie, jak to nam się czwarty raz rozwaliło. Reszty nie mam nagranej, ale uwierzcie, to się w opór rozwalało. Niestety nie udało nam się zrobić tego korytarza. Ogólnie nie mieliśmy nawet w planach tego korytarza, którym Lloyd uciekał z tej bazy Kryształowego Króla, ale przynajmniej klatka nam wyszła, chociaż w porównaniu do tej z serialu to raczej marnie.
Can join us and empower of the Crystal King.
Never! I'll resist you with every ounce of my being! And so will Master Wu and Nia and Pixel!
W końcu nadeszła chwila, kiedy położyliśmy to w końcu na mocu, na transparentnych elementach ten, tej klatki. Na górze po prostu nie przyczepimy, a położymy tą górę. A to jak sprawnie położyliśmy tamtą górę, to zostawmy bez komentarza, dobrze?
On to zniszczy.
Drugie podejście poszło nam dużo sprawniej, ale po drodze odpalił mi się tryb muzyka.
Tu, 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 tu.
Po paru poprawkach moc oficjalnie zakończony, więc zobaczcie, jak wyszedł. Dzięki za obejrzenie do końca. Mam nadzieję, że mod Ci się spodobał. Jeżeli masz to do niego jakieś uwagi, to napisz w komentarzu. Jeżeli Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę. A jeżeli lubisz temat LEGO, zobacz sobie inne filmy na moim kanale. Jeżeli Ci się spodobają, zawsze możesz zostawić suba. O, i jeszcze chcę dodać, że budowałam go na konkurs Pudiego i inspirowałam się filmem Nefta.